Mam nowy fartuszek do gotowania. Jestem gotowa na pełnienie wachty kambuzowej. Jest! A dzisiaj jest niedziela i będzie rosół z makaronem.
A jutro pomidorowa.
Yeah. A jutro będzie cieśnina gibraltarska. Nie ma obiadu.
<laughs>
Jest niedziela i jest rosół z makaronikiem. Pychotka. Na całej kurze. Jak tam smakuje Wam rosołek?
Bardzo dobre.
Bardzo przepyszny, przepyszny.
Pierwsza liga, pierwsze miejsce.
Przy niedzieli.
Pierwsze miejsce, drugi rząd.
<laughs> Super. Makaron ugotowany na słonej wodzie, a oprócz tego jeszcze dobrze posolony.
Jeszcze dosolałeś?
Tak, bo zapomniałam, że ugotowałam na słonej wodzie.
Ale dobry jest, nie jest zasłony.
<laughs> Ale wyrównało się z zupką. <laughs> Smacznego.
Dziękuję.
I wzajemnie.
Wreszcie dopływamy do Gibraltaru. Prąd teraz jest po naszej stronie. Prędkość nam się zwiększyła. I nareszcie cel wydaje się być do osiągnięcia tuż, tuż.
Chyba pięć baniek. Pięć baniek, no. Tylko sto weszło. No przecież kupiliśmy od nich sto dwadzieścia, nie? To jak?
Pas startowy dla samolotów lądujących na Gibraltarze i oczywiście startujących stąd. A my zaraz podjeżdżamy do stacji benzynowej zatankować paliwko. I ostatni postój przed przeskokiem na Wyspy Kanaryjskie. Stoimy właśnie na stacji benzynowej na Gibraltarze i co? Zatankowaliśmy paliwko po euro czterdzieści pięć, mniej więcej tyle to z przeliczenia wychodzi, czyli jest bardzo duża różnica w stosunku do prawie dwóch w Hiszpanii. I udało się też na stacji benzynowej zatankować wodę, chociaż tutaj panowie nie, nieprzyjaźnie patrzyli na ten proceder. Dopuściliśmy się samowolki, ale woda tutaj jest. Śmieci nie udało nam się wyrzucić, może gdzieś tu podpłyniemy jeszcze kawałeczek dalej. I przed nami sześćset mil żeglugi. Chcieliśmy się zatrzymać w Casablance, może w Agadirze albo w Mohammedii, ale prognoza pogody wskazuje nam akurat kierunek bezpośrednio na Lanzarotte. Sześć dób w morzu. Czy starczy nam wody? Czy dobrze zrobiłam zaprowiantowanie na sześć osób? To no, wszystko się okaże. Trzymajcie za nas kciuki. Mamy A I S A, więc możecie nas znaleźć na Marine Traffic, Vessel Traffic, na różnych stronach internetowych.
wpisując nazwę konferencja. Zatem do zobaczenia za tydzień. Nie obraźcie się, ale niestety na oceanie internetu mieć nie będę. Trzymajcie za nas kciuki za bezpieczne dotarcie na kolejny stały ląd. Do zobaczenia. Cześć!